Cześć, z tej strony Alicja. Chciałam Wam dzisiaj pokazać kartki wykonane z jednego arkusza. O jednym arkuszu mówię w przypadku tego ozdobnego papieru z P13. Natomiast tutaj taka zieleń i taki kremowo, taki blady róż, taki trochę pod łosoś podchodzący, są to dwa arkusze z papieru z Actiona. I teraz tak. Dobra, przelecimy szybciutko karteczki. Nie są to może jakieś hity z satelity super ekstra, natomiast są to kartki bardziej w stylu amerykańskim, bardziej takie płaskie do koperty, natomiast uważam, że też mają swój urok. Właśnie wzorem Pinteresta i amerykańskich skraperek powstały takie oto karteczki. Miałam jeszcze się pobawić wykrojnikami, żeby tutaj dołożyć jakieś kółeczka i tym podobne rzeczy. Natomiast no, dołożyłam tylko same napisy i kryształki. I to też, żeby szybko nagrać filmik, kryształki były samoprzylepne, a nie perełki w płynie. I teraz tak, jak to mniej więcej powstało? Z całego arkusza odcięłam na początek pasek. Baza ma 10,5 szerokości, spodni papier ma 10 cm szerokości, a ten tutaj ozdobny to jest 9,5 cm. I z takiego paska 9,5 cm, który najpierw obcięłam, po poprzecinaniu powstały po prostu takie oto, chyba ten nawet był w tą stronę. Takie oto. I to jest jeden pasek. Tam jeszcze został mi taki kawalątek, który wykorzystałam tutaj i po prostu później dosztukowywałam dwa takie paseczki z tego. Tutaj też był taki dość spory kawałek. Tutaj to i ten spodni. Był taki kawałek docięty na szerokość bazy, czyli na 14,8 i podzielony na paseczki. To był też jakiś kawałek wycinek, ścinek z któregoś elementu. Tu również się pokusiłam o docięcie na szerokość bazy i wykorzystanie takich dwóch panelów. Zależało mi, żeby właśnie jeden ten panel był u góry, jeden na dole. I już ozdobniki dodane tak, jak pasowało. Tu miało być coś na zasadzie zdjęcia z tą ramką. No, trochę nie do końca wyszło, nieistotne. Tu mówię, tu są takie, jeden panel powstał mi z tej pierwszej kartki, natomiast te dwa były docięte, dosztukowane. Tu został jeszcze taki kawałeczek, więc również go wykorzystałam tutaj z cytatem.
Na dzisiaj to wszystko. Miłego dnia. Pa!